Wiesz, jak wygląda życie w ciągłym niepokoju? Dokładnie tak. A co jeśli mi się nie uda? A co jeśli mnie nie zrozumieją? A co jeśli nie udało mi się to zrobić? Może to już nie jest mój kierunek. Czemu jest tak trudno? Myśli się plączą, nie ma pewności siebie, nie ufam sama sobie. W poszukiwaniu szybkiej dopaminy i uciekaniu od obowiązków często scrolluję Insta. W głowie chaos. To może tak zrobię? Nie, znowu nie to. Nie chcę poddawać się, choć jestem bardzo zmęczona swoim niepokojem.